Najsłabszy kadet w jednostce, dopóki obcy pasożyt nie wybrał tylko jego. Na każdej stacji Federacji są ci, których się podziwia. Silni, szybcy, genialni. I są też tacy jak Leo Wójcik, niewidzialni, wyśmiewani przez wszystkich, uznawani za błąd w systemie. Ale to właśnie on, ten, którego nikt nie chciał, zostanie wybrany przez istotę, która mogła połączyć się z każdym. A mimo to wybrała tylko jego. Już za chwilę poznasz historię chłopaka, który przez swoją słabość stał się kluczem do przetrwania całej jednostki. To opowieść o odrzuceniu, symbiozie i transformacji, której nikt się nie spodziewał. A jeśli chcesz więcej takich historii, już teraz zasubskrybuj nasz kanał i zostaw like. W ciągu kilku dni Leo przejdzie drogę od obiektu drwin do legendy opowiadanej wśród gwiazd. Ale jego największa siła nie będzie pochodzić z broni ani technologii. Będzie nią coś, czego obcy nigdy nie rozumieli. Empatia. A teraz zanurz się z nami w pierwszą scenę i poznaj kadeta, którego nikt nie uważał za godnego uwagi. Do czasu. Leo Wójcik siedział sam na końcu stołówki, wpatrzony w zimny talerz syntetycznego jedzenia. Jego ramiona były pochylone, jakby próbował skurczyć się do zera, zniknąć z radarów tych, którzy właśnie śmiali się głośno przy stole obok. Kadet Miles Kennan, dowódca sekcji Bravo, opowiadał kolegom historię o ostatnim treningu grawitacyjnym, w którym Leo znów uderzył głową w sufit symulacyjnej kapsuły. Kiedyś naprawdę się zabije, a wtedy przynajmniej będzie miał jakieś osiągnięcie w raporcie, powiedział Miles, wywołując kolejną falę śmiechu. Leo nawet nie spojrzał w ich stronę. W jednostce Alfa dziewięć Leo był jedynym człowiekiem urodzonym na Ziemi. Pozostali kadeci pochodzili z kolonii, które miały lepszy dostęp do technologii, genetyki i szkolenia. Dla wielu był tylko reprezentantem planety zapomnianej przez ewolucję. Trafił tu z powodu eksperymentalnego programu Integracja Międzyplanetarna, mającego na celu różnorodność biologiczną w strukturach wojskowych Federacji. Ale wszyscy wiedzieli, że to po prostu polityczna zasłona dymna. Leo był w oczach wielu po prostu błędem systemu. Każdego ranka Leo stawiał się pierwszy na placu treningowym. Nie dlatego, że chciał coś udowodnić, po prostu chciał uniknąć spojrzeń, które mówiły więcej niż słowa. W biegu taktycznym wypadał ostatni. Na strzelnicy osiągał wyniki ledwie dopuszczalne, a gdy próbował kontaktu z dowódcami, ich odpowiedzi były chłodne i rutynowe. Sierżantka Dalia Okoye, odpowiedzialna za dyscyplinę, raz rzuciła mu: jesteś zbyt delikatny, Leo. Kosmos pożera takich jak ty na śniadanie. Wieczorami Leo pisał wiadomości do matki. Nigdy ich nie wysyłał. Nie było jak, nie było prawa, nie było sensu. Pisał, by nie zwariować. Dziś znowu się wywróciłem i znowu wszyscy patrzyli, ale jestem jeszcze cały, jeszcze tu jestem.
Każda wiadomość kończyła się tak samo. Nie wiem, jak długo dam radę. Nie miał przyjaciół. Nawet android pokładowy traktował go z niechętnym protokołem. Nie wiedział, że od kilku dni coś go obserwuje. Coś, co nie miało oczu, ale czuło. Coś, co nie miało serca, ale szukało go u innych. W laboratorium pokładowym, za drzwiami zabezpieczonymi kodem biologicznym, istniał organizm oznaczony jako X L dziewięć. Pasożyt międzywymiarowy, symbiotyczny organizm, zdolny do połączenia z żywym gospodarzem w celu eksploracji emocji. Stworzony, by dominować, ale buntował się. Nie chciał już tylko przetrwać, chciał zrozumieć. W czasie treningu fizycznego Leo upadł znowu. Tym razem nie na skutek błędu, lecz z czystego wyczerpania. Zemdlał na oczach całej jednostki. Leżał nieprzytomny, a nad nim stali inni kadeci. Nikt nie ruszył się, by pomóc. Dalia obserwowała w milczeniu. W jej oczach nie było pogardy, była cisza. Jakby coś analizowała, jakby widziała w nim coś więcej. Ale jeszcze nie wiedziała co. Gdy przenoszono go do izolatki medycznej, przez chwilę wszystkie światła w sektorze siódmym mrugnęły. Technicy zignorowali to. Myśleli, że to zakłócenie grawitacyjne. W rzeczywistości była to fluktuacja biologicznego pola wokół kontenera X L dziewięć. Pasożyt nie wytrzymał izolacji. Czuł coś, coś znajomego. Czuł samotność. Czuł Leo. W nocy, w ciemności kapsuły medycznej, coś się przemieściło. Skrycie, organicznie. Przez przewody wentylacyjne. Systemy bezpieczeństwa nie zareagowały. Pasożyt nie emitował znanych wzorców zagrożenia. Gdy Leo spał, cień wślizgnął się przez szczelinę i zniknął pod jego skórą. Nie było bólu, tylko jedno ciche słowo w jego głowie. Wybrany. W sektorze badawczym Alfa dziewięć panowała cisza, którą zna się tylko w miejscach, gdzie każde życie jest zamknięte w kontenerze próżniowym. Technicy trzeciej zmiany rutynowo sprawdzali poziomy chłodzenia komór bioizolacyjnych. Komora numer dwanaście, zawierająca organizm X L dziewięć, wykazywała niepokojące anomalie. Biożel zabezpieczający zaczął się nagrzewać bez przyczyny. Jeden z techników spojrzał na ekran i mruknął: pewnie błąd czujnika. Po czym odwrócił się nieświadomy, że w tej samej chwili mikropęknięcie w ścianie zbiornika pulsowało rytmicznie, jak oddech. Pasożyt nie czekał już na rozkaz. Jego procesy adaptacyjne osiągnęły punkt krytyczny. Po tygodniach milczenia zaczął wysyłać impulsy poza zbiornik. Nie do innych organizmów, ale w jedno konkretne miejsce – sektor medyczny. Każdy puls był jak pytanie i tylko jedna istota odpowiadała.
W systemach nie odnotowano niczego szczególnego, ale X L dziewięć już wiedział, już czuł. Ten chłopak z ziemi. On miał coś, czego żaden inny nie miał. Pęknięcie, przez które mogła wpłynąć symbioza. Gdy wszyscy spali, biożel implodował. Dźwięk był tak cichy, że nawet drony czyszczące nie zareagowały. Organizm wypłynął, poruszając się jak cień w wodzie. Nie porzucił komory, ją przekształcił. Komputer zarejestrował nowy sygnał biologiczny w systemie wentylacyjnym, ale skatalogował go jako awaria sensoryczna klasy C. Tymczasem X L dziewięć sunął rurami, przyjmując kształt zgodny z ich strukturą. Nie był już tylko pasożytem, był poszukującym. Na pokładzie wśród kadetów nikt nic nie zauważył. Leo, samotny w izolatce, leżał nieruchomo. Koszmar męczył jego umysł, jakby coś go ścigało, ale nie chciało skrzywdzić. Obserwowało, komentowało. Gdy jego ciało drżało ze snu, cień przesunął się pod drzwiami izolatki i wpłynął pod łóżko. Biopole natychmiast się zsynchronizowało. Dwie świadomości zderzyły się, ale nie w walce, w zgodzie. Jak dwa głosy, które od dawna milczały i wreszcie się odnalazły. Leo obudził się z krzykiem, całe jego ciało było mokre od potu, serce waliło jak szalone, a głowa pulsowała rytmicznie. Przez ułamek sekundy jego źrenice rozszerzyły się nienaturalnie, wciągając światło jak czarna dziura. A potem wszystko wróciło do normy. Pielęgniarka syntetyczna zajrzała do środka i zapytała bez emocji: potrzebujesz środka uspokajającego? Leo pokręcił głową, ale coś było inaczej. Jego słuch wyłapywał szmery za ścianą, a serce biło podwójnie. Rankiem jednostka została wezwana na odprawę. Nikt nie zauważył, że Leo szedł nieco wyżej, prościej, że jego oczy patrzyły prosto przed siebie bez strachu. Miles spojrzał na niego z obrzydzeniem. Co się z nim stało? Dostał nowe bateryjki? Rzucił z szyderą. Dalia zmrużyła oczy, ale nic nie powiedziała. Systemy monitorujące nie wykazywały żadnej anomalii w danych Leo. Tylko jedno. Jego tętno było idealnie równe. Co do milisekundy. Tego samego dnia, podczas testów reakcji, Leo wykonał zadanie o trzy sekundy szybciej niż jego poprzedni rekord. Instruktor spojrzał na tablet i uniósł brwi. Nie skomentował, Leo nie śmiał się, nie uśmiechał. Skupił się. Wiedział, że coś w nim się zmieniło, ale nie wiedział jeszcze, czy to dar, czy przekleństwo.
Jedyne, co słyszał, cicho w głowie było pytanie, czy pozwolisz mi poznać, co to znaczy być tobą? W nocy, w sektorze dowodzenia, technik kontrolny wszedł do laboratorium i stanął jak wryty. Komora X L dziewięć była pusta, drzwi nie były uszkodzone, a wszystkie systemy zabezpieczeń funkcjonowały normalnie. Na ekranie pulsowało tylko jedno słowo – zintegrowano. Zgłosił to natychmiast do dowództwa. Sierżantka Dalia otrzymała powiadomienie na swój komunikator. Spojrzała na nazwę komory, potem na listę kadetów i zatrzymała wzrok na jednym nazwisku. Jej palec zatrzymał się bez ruchu. Wójcik, Leo. Leo nie mógł spać. W głowie miał cichy szum, jakby echo jego własnych myśli było powielane i analizowane w czasie rzeczywistym. Ale nie było to nieprzyjemne, wręcz przeciwnie. Czuł się mniej samotny. W ćwiczeniach porannych poruszał się płynniej. Wiedział, gdzie postawić stopę, zanim podłoże się przesunęło. W ciemnym korytarzu wyczuł drona patrolowego, zanim go zobaczył. A kiedy spojrzał w lustro, zauważył zielonkawy blask w oczach, który znikał, gdy mrużył powieki. Podczas ćwiczeń w symulatorze walki Leo nie tylko zareagował szybciej niż zwykle, ale też przewidział ruch przeciwnika, zanim się wydarzył. Miles, obserwując z boku, zagryzł zęby. Coś jest z nim nie tak, wysyczał do kolegi. Po zakończeniu sesji podszedł do Dalii i powiedział: ten chłopak coś ukrywa i to nie jest tylko adrenalina. Dalia spojrzała mu w oczy, ale nie odpowiedziała. Coś w Leo przypominało jej dawne błędy. W centrum dowodzenia systemy biomedyczne wykazały nieprawidłowości w profilu Leo. Mikrozmiany neurologiczne, wzrost aktywności synaptycznej, ale bez oznak choroby. Algorytm sklasyfikował dane jako nieznane, lecz stabilne. Oficer medyczny zignorował raport, ale Tarukan, przedstawiciel federacji nadzorujący eksperymenty, już otrzymał alert. Jeśli coś się wyłamało, należy to zneutralizować, zanim stanie się precedensem, wyszeptał do swojego komunikatora. Leo tymczasem zaczął słyszeć głos. Nie głos w klasycznym sensie, ale obecność, która myślała razem z nim. Nazywasz to samotnością. My nazywamy to izolacją emocji. Chcemy poznać, co czujesz, gdy boisz się, że nie jesteś wystarczający. Leo nie odpowiedział, ale nie mógł zaprzeczyć, że głos znał jego największe lęki. Znał go lepiej niż on sam. W kolejnych dniach Leo był obserwowany. Miles przekazał nagrania z symulatora do dowództwa z komentarzem: to nie jest już człowiek, to coś innego. W odpowiedzi Dalia rozkazała przeprowadzić analizę psychologiczną Leo, ale rozmowa z androidem diagnostycznym przyniosła nieoczekiwany wynik. Leo wykazywał niespotykaną stabilność emocjonalną, jakby wewnętrznie zharmonizowany.
To stan zen na poziomie komórkowym, skomentował maszynowy terapeuta. Miles, rozwścieczony brakiem reakcji, sam wtargnął do izolatki Leo. Przyznaj się, co w ciebie wlazło? Wrzasnął, chwytając go za kołnierz. Leo spojrzał na niego bez strachu. Nie wiem, czym jestem, ale wiem, że nie jestem sam. W tej samej chwili z oczu Leo przebiegł pulsujący błysk światła. Miles odskoczył, zaskoczony i przerażony. Zgłoszę to, zobaczysz. Po incydencie Leo został wezwany na rozmowę z Dalią. Sala była ciemna, tylko jedno źródło światła nad stołem. Dalia siedziała naprzeciwko, bez wyrazu twarzy. Wiesz, że coś się z tobą dzieje, prawda? Zapytała. Leo skinął głową. Ale nie jestem zagrożeniem. Po chwili milczenia dodał. Oni mnie wybrali, bo nikt inny nie chciał mnie znać. I ja też nie chciałem znać siebie. Dalia przez chwilę patrzyła na niego w ciszy. Potem wstała i powiedziała: obserwuję cię, Leo, i to nie jest groźba. Tarukan dotarł na pokład Alfa dziewięć z rozkazu Rady. Symbioza nieautoryzowana to powód do ekstradycji, oznajmił sucho podczas spotkania z dowództwem. Ale zanim wydano decyzję, Alfa dziewięć otrzymała sygnał alarmowy. Niezidentyfikowane jednostki zbliżają się z prędkością nadświetlną. Leo poczuł to wcześniej. Nie przez radar, przez coś głębszego. Oni nie przylecieli po mnie, se przylecieli po nas wszystkich. System alarmowy zabrzmiał z przerażającą precyzją. Czerwone światła rozświetliły wszystkie korytarze Alfa dziewięć, a głos syntetyczny bez emocji powtarzał: zbliżają się jednostki niezidentyfikowane. Prosimy o zajęcie pozycji bojowych. Kadetów zerwało z łóżek, dowódcy przerywali odprawy. Dalia wbiegła na mostek dowodzenia, od razu analizując dane. To nie są nasze i nie odpowiadają na żadne protokoły kontaktowe. Tarukan spochmurniał, ale nie zdziwił się. Wiedziałem, że ślad pozostawiony przez pasożyta przyciągnie coś większego. Leo czuł to jeszcze zanim systemy zaczęły reagować. Siedząc w kabinie medycznej, poczuł, jakby ktoś pociągnął za jego świadomość. X L dziewięć odezwał się w jego głowie. Oni przylecieli, bo wyczuły, że nie jestem już sam. Złamaliśmy ciszę. Leo wstał bez słowa i ruszył w stronę głównego pokładu. Z każdym krokiem jego ciało pulsowało światłem. Otwierające się drzwi reagowały z opóźnieniem, jakby czujniki musiały przetworzyć coś nienaturalnego. Na orbicie pojawiły się statki. Ciemne, organiczne, poruszające się jak drapieżniki. Miles spojrzał na ekran i zbladł.
To nie jest atak, to polowanie. Statki nie strzelały. One obserwowały. Jeden z oficerów próbował wysłać sygnał powitalny, ale transmisja została przechwycona i zniekształcona. Z głośników popłynęły chaotyczne dźwięki, coś między śmiechem a jękiem. Tarukan przejął dowodzenie. Zamknąć całą stację, odciąć dostęp do centralnego rdzenia. Jednostka bojowa Alfa dziewięć została rozmieszczona na strategicznych korytarzach. Miles patrzył nerwowo na swoją broń. Dalia analizowała schematy stacji, próbując przewidzieć kierunek ataku. Leo natomiast zbliżył się do jednego z terminali i bez dotyku otworzył kod dostępu. Jak to zrobiłeś? Zapytał inżynier. Leo nie odpowiedział. Na jego dłoni pojawiły się linie świetlne. Nie były to tatuaże. To była mapa systemu, wyryta biologicznie. Kiedy pierwszy z dronów zwiadowczych wyleciał na zewnątrz, został natychmiast przechwycony i zintegrowany z wrogiem, a na ekranie pojawił się jego obraz. Z wewnątrz stacji. Mają nasze oczy, powiedziała cicho Dalia. Tarukan rzucił. To nie wróg, to adaptacja. Oni nie niszczą, oni kopiują. Leo w tym czasie zamknął oczy. Ale ja nie jestem do skopiowania, powiedział w myślach. W pewnym momencie jeden z kadetów zniknął. Po prostu zniknął z pozycji, z kamer, z życia. W jego miejscu echo cienia. Zapanował chaos. Systemy obronne aktywowały się automatycznie, ale celowały wewnątrz stacji. Oni przejęli kontrolę nad naszymi systemami, krzyknął Miles. Dalia wezwała ewakuację sekcji bocznych. Leo jednak pozostał nieruchomy. Wiedział, że to nie była inwazja. To była próba komunikacji. X L dziewięć w głowie. Leo szeptał intensywniej. Jeśli pozwolisz, mogę pokazać ci, co widzą, ale nie wrócisz taki sam. Leo odpowiedział, zrób to. W tej samej chwili jego oczy przestały być ludzkie. Zobaczył stację z perspektywy wroga, jak tkankę nerwową, plątaninę połączeń. I wiedział, że to, co nadchodzi, nie chce zniszczyć. Ono chce zrozumieć, kto stworzył symbiozę i czemu się udała. Z tego wizjonerskiego połączenia Leo wyciągnął jedno. Tylko on mógł wejść w centrum rdzenia i zresetować połączenia między systemami a wrogiem. Ale to oznaczało coś więcej. Musiał pozwolić X L dziewięć przejąć część jego umysłu. To nie poświęcenie, Leo, to współistnienie. Leo spojrzał na Dalię, która w końcu skinęła głową. Zrób, co musisz, tylko nie zapomnij, kim jesteś.
Leo stanął przed drzwiami prowadzącymi do rdzenia centralnego, miejsca zarezerwowanego wyłącznie dla oficerów najwyższego szczebla. Systemy rozpoznawania odcisku palca i siatkówki zignorowały jego brak autoryzacji. Drzwi po prostu się otworzyły. Kroki Leo rozbrzmiewały echem w pustym korytarzu. X L dziewięć mówił już wyraźnie, to tu się wszystko zaczęło i tu może się zakończyć, ale tylko jeśli pozwolisz. Leo milczał. Czuł, że jego decyzja nie będzie tylko techniczna, będzie ludzka. Fundamentalnie ludzka. W rdzeniu głównym pulsowała plazma zasilająca każdy system na stacji. Leo podszedł do panelu kontrolnego, ale nie dotknął go fizycznie. Wystarczyła myśl. Interfejs natychmiast się zmienił. Nie był już graficzny, lecz biologiczno-neuronalny. Nikt z załogi nie mógłby tego zinterpretować, ale Leo czuł każdy impuls, każdą intencję, każde pytanie obcych i najważniejsze ich strach, bali się emocji, nie rozumieli ich. A Leo był pierwszym, który je połączył z symbiozą. W tym samym czasie na orbicie wrogie jednostki zaczęły wycofywać się, nie przez strach przed bronią, przez dezorientację. Ich centralna świadomość nie mogła zrozumieć, jak istota słaba, samotna, nieprzystosowana może zintegrować się bez dominacji. To przeczyło wszystkim ich schematom. Dla nich symbioza zawsze była przejęciem. Tu była wyborem. Leo jako błąd systemu stał się zakłóceniem idealnego porządku. Dalia obserwowała ekrany z mostka dowodzenia. Widziała Leo w rdzeniu. Widziała, jak linie świetlne pulsują w jego ciele jak sieć nerwowa. On nie tylko komunikuje się, on przekodowuje nasze istnienie, powiedziała cicho. Miles obok niej nie powiedział nic. W jego oczach nie było już złości. Był strach i wstyd, bo przez cały czas pogardzał kimś, kto właśnie ocalił ich wszystkich. Leo wysłał ostatni impuls, nie poprzez fale radiowe, ale przez empatię. X L dziewięć wzmocnił to pole i przekazał: jesteśmy niepojęci, bo czujemy, a uczucia nie są błędem biologicznym, są ewolucją. Wrogie jednostki zatrzymały się. Jeden z ich statków rozpadł się jak kokon. Z jego wnętrza wypłynęła energia, która nie niszczyła, zasilała. Sieć energetyczna Alfa dziewięć wróciła do normy, ale rdzeń Leo nadal świecił i nie przestawał. Tarukan, widząc sytuację, domagał się natychmiastowego zatrzymania Leo.
To zagrożenie dla struktury federacji, krzyczał. Dalia odwróciła się powoli i odpowiedziała: nie, to szansa i nie ty ją wybierasz. Oficjalnie zawiesiła protokoły ekstradycji, ale Leo już tego nie słyszał. X L dziewięć szeptał: możemy odejść. Teraz. Pokazałeś im coś, czego nie da się zapomnieć. Leo skinął głową i wszedł do kapsuły ewakuacyjnej. Gdy kapsuła oddalała się od stacji, Leo spojrzał na nią przez iluminator. Już nie czuł wstydu, ani bólu. Czuł wolność. Wewnątrz jego umysłu X L dziewięć zapytał: czego teraz pragniesz? Leo odpowiedział: zrozumieć, dlaczego czułem się niewystarczający i sprawić, by nikt więcej tak się nie czuł. A wtedy kapsuła zniknęła w nadświetlnej przestrzeni, zostawiając tylko echo po wybrańcu, którego nikt się nie spodziewał. Na pokładzie Alfa dziewięć zapanowała cisza, której nie dało się wytłumaczyć technicznie. Była to cisza po czymś wielkim, jakby stacja po raz pierwszy od lat nie odetchnęła. Dalia patrzyła przez ekran główny na pustą przestrzeń, gdzie jeszcze przed chwilą znajdowały się statki najeźdźców. Nie zostawili śladu, tylko pytanie, powiedziała. Miles milczał. Pierwszy raz nie miał nic do dodania. Pierwszy raz czuł, że jego słowa byłyby niepotrzebne. Rada Federacji natychmiast zareagowała. Wysłano dziesiątki raportów, żądając wyjaśnień, analiz, prób zabezpieczenia nowego typu symbiozy. Ale nie było już kogo badać. Leo zniknął. Kapsuła nie miała sygnatury skokowej, jakby nie przemieszczała się w przestrzeni, lecz poza nią. Tarukan zniknął ze stacji tego samego dnia. Oficjalnie na rekonstrukcję dowódczą. Nieoficjalnie zawiódł na miejscu. Gdzie Leo wszedł do rdzenia, system energetyczny nadal pulsował mimo braku źródła zasilania. Inżynierowie nie potrafili tego wyłączyć. To jakby coś pozostało, ale niematerialnie, skomentowała technik Sima, zerkając na analizator. Zespół badawczy nazwał to rezonansem Wójcika. Nowa jednostka miary, nowa wartość, ludzka emocja zapisana w systemie. Kilka dni później w sali odpraw Dalia zebrała pozostałych kadetów. Na ekranie pojawiła się wiadomość. Nie. Podpisana, niezakodowana. Jeśli kiedykolwiek poczujecie, że nie jesteście wystarczający, to znaczy, że możecie być czymś więcej. Wystarczalność to tylko granica, którą stawiają inni. Nie wy. Kadeci słuchali w ciszy. Miles spuścił głowę. Po raz pierwszy, z szacunku, zmieniono regulamin przyjmowania kadetów. Program integracji międzyplanetarnej zyskał nową nazwę. Projekt Wójcik. Teraz nie selekcjonowano najlepszych fizycznie. Szukano tych, którzy czuli najwięcej. Bo jak pokazał Leo, to nie siła zmienia świat. Tylko odwaga, by przyjąć własną słabość jako dar, nie przekleństwo.
Odległej części galaktyki, na planecie bez nazwy, Leo stał nad urwiskiem. Wokół niego powoli formowała się nowa struktura, organiczno-krystaliczna, przypominająca świątynię. X L dziewięć był cichy, ale obecny. Czy to tu zaczniemy? Zapytał Leo. Nie było odpowiedzi, ale ziemia pod jego stopami pulsowała w rytmie jego serca. Już nie był sam, już nie był błędem. Był początkiem. Wśród różnych ras zaczęły krążyć opowieści. O człowieku, który nie walczył, lecz zrozumiał. O istocie, która nie dominowała, lecz współodczuwała. O pasożycie, który nie zniszczył, lecz nauczył się współżyć. I o chłopcu, którego wszyscy odrzucili, a który uratował ich wszystkich nie poprzez siłę, ale poprzez bycie sobą. A jeśli ktoś zapyta, czy to możliwe, by zwykły kadet stał się legendą, odpowiedź jest prosta. Legenda nie rodzi się z chwały, rodzi się z bólu, który zamieniamy w mosty, z ciszy, która staje się głosem, z wykluczenia, które zmienia się w ścieżkę dla innych. I tak kończy się historia Leo. A może dopiero się zaczyna. Jeśli ta historia Cię poruszyła, zasubskrybuj nasz kanał, polub ten film i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Więcej takich historii już w drodze. Nie przegap naszej następnej, emocjonującej opowieści. Sci-fi. Dołącz do naszej społeczności jako członek kanału, aby wspierać nasz projekt i pomóc nam tworzyć jeszcze więcej poruszających historii. Pamiętaj, czasem to właśnie ci najmniej oczekiwani zmieniają bieg całych światów.